Pokażę zaraz drogiemu Państwu, dlaczego miliony Polaków drastycznie tracą pieniądze. Tracą pieniądze poprzez fakt, że wierzą w złe rzeczy. Wierzą właściwie w gusła ekonomiczno-gospodarcze i jest to dosyć szokujące, ponieważ miliony Polaków od dziesięcioleci traci drastycznie swoje pieniądze, a mogłoby te pieniądze pomnażać, mogłoby ich tyle nie tracić, gdyby znali tylko i wyłącznie zwykłe prawidła, o których wiedzą inne narody, inne państwa, bo inne narody już dawno o tym wiedzą. Szanowni Państwo, proszę zobaczyć, co się dzieje. Jak wiemy, bardzo dużo ludzi wierzy, że trzymanie pieniędzy na przykład w funtach brytyjskich daje ci zysk. A proszę zobaczyć, co się dzieje. Funt brytyjski, jeżeli chodzi o zainteresowanie funta brytyjskiego na świecie, totalnie się zapadło. Tutaj mamy takie urządzenie, tutaj takie sekrety Państwu pokażę marketingowe. To jest urządzenie, które pokazuje, jakie jest zainteresowanie na temat funta brytyjskiego ostatnich 20 lat. Oczywiście ono tutaj rosło ze względu na to, że posiadacze internetu rosną, prawda? Ale proszę zobaczyć, co się stało tutaj już w roku 2016, wtedy akurat funt brytyjski mocno się wzbił do wielu walut, no ale od tego momentu nikt funtem brytyjskim właściwie się więcej nie chce interesować aniżeli wcześniej. Zainteresowanie funtem brytyjskim drastycznie spada ze względu na to, że większość bogatych narodów wie, czym jest funt brytyjski, ale Polacy jeszcze tego nie wiedzą jako naród i przez to tracą bardzo dużo pieniędzy. Szanowni Państwo, możecie się zastanawiać, że no może z polską złotówką też jest tak, z euro jest tak. Szanowni Państwo, zainteresowanie danym tematem oznacza, że nikt tego tematu nie chce, a jeżeli jest to temat walutowy i jest to funt, no to to oznacza, że tego funta nikt nie chce, a jeżeli funta nikt nie chce, to znaczy, że coś takiego traci wartość, a tym bardziej jeżeli jest to papierek, bo przecież funt brytyjski jest papierkiem, prawda? Tak jak zresztą każda inna waluta jest papierkiem, prawda? Tylko że jedne papierki mniej tracą, drugie więcej, prawda? Inne zyskują do siebie, inne tracą do siebie. Taka to już, szanowni Państwo, rzeczywistość. Jedne mają większe oprocentowanie, drugie za małe i jeszcze są takie, co miały minusowe. Taka to rzeczywistość. Możecie sobie myśleć, jaki to ma związek z wartością funta brytyjskiego. Ano taki, szanowni Państwo, że funt brytyjski, proszę bardzo, przecież ciągle to powtarzam, funt brytyjski zawalił się do złota od 2017, od 2007 roku, proszę zobaczyć, od 2007 roku, szanowni Państwo, z 300 funtów brytyjskich do dzisiaj widzimy 1955, ale to było 2036 funtów brytyjskich za jedną uncję. Tak dosłownie, dobrze Państwo słyszą, w 2007 roku za jedną uncję płacono 300 funtów, dzisiaj to już jest 2000 funtów, przed chwilą było 2036 funtów. Tak funt brytyjski się zapada, bo nikt tego funta nie chce, nikt nie czuje zainteresowania funtem, ale możecie wtedy sobie myśleć przecież, a pewnie z innymi walutami też tak jest, pewnie innymi walutami są ludzie też nie są wcale zainteresowani i też spada zainteresowanie.
Nic bardziej mylnego, ale proszę zobaczyć, tutaj mamy na przykład polskiego złotego. No i polskim złotym, proszę zobaczyć, tutaj mamy wykres polskiego złotego, zainteresowanie polskim złotym i zainteresowanie polskim złotym ciągle rośnie. To jest PLN. Szanowni Państwo, zainteresowanie na całym świecie polskim złotym ciągle rośnie, jest to zwyżkowe. Szanowni Państwo, i jest to zwyżkowe, ciągle rośnie zainteresowanie polskim złotym. A funtem brytyjskim funta brytyjskiego zainteresowanie na świecie spada. Rzecz jest w tym, że mam jeszcze bardziej szokujące informacje na temat funta brytyjskiego, ze względu na to, że no, do pewnego momentu zainteresowanie tym funtem brytyjskim bardzo mocno rosło, ale dlaczego rosło, szanowni Państwo? Ano dlatego rosło, bo miliony Polaków, Czechów, Słowaków, Litwinów, Rumunów, Bułgarów, prawda, i wyjeżdżało do Wielkiej Brytanii, Węgrów, prawda, nie wiem, Estończyków, Łotyszy, prawda, no miliony ludzi do Wielkiej Brytanii pojechało pracować, zakładać biznesy i tak dalej, prawda. No i dlatego to zainteresowanie tym funtem tak mocno rosło, ale to zainteresowanie rosło w narodach, które nie rozumiały jeszcze, czym jest funt brytyjski i oczywiście w narodach, które no tam po prostu wyjeżdżały, to były zainteresowanie, ale proszę zobaczyć, tutaj, szanowni Państwo, przyszło to, co przyszedł Brexit, zainteresowanie funtem totalnie się zapadło, prawda? Totalnie się zapadło zainteresowanie funtem, ale ta rosnąca zainteresowania funtem to nie była rosnąca, szanowni Państwo, nie wiem, tam Szwajcarów, Niemców, nie wiem, Francuzów, Amerykanów, czy jakichś innych nacji, nie wiem, Chińczyków. To było zainteresowanie podbite dzięki Europie Środkowej, tutaj północnej, zachodniej, prawda, od Chorwacji poprzez Węgry, Czechy, Polskę, prawda, Litwę, Łotwę, Estonię, Słowację. To było zainteresowanie, szanowni Państwo, funtem brytyjskim. Funt brytyjski się piął, funt brytyjski się utrzymywał, funt brytyjski zdobywał zainteresowanie, bo były nim zainteresowane no, tak liczne narody, no jak 60-milionowy naród na świecie, naród polski, prawda, w Polsce dużo, ale teraz to spada. Jaki to ma związek? Ano taki ma związek, że wszystkie dane, nawet dane marketingowe zainteresowania funtem pokazują, że jest to waluta upadająca, która, no, a jak jeszcze Polacy zrozumieją, szanowni Państwo, no bo wszyscy to rozumieją, szanowni, wszyscy to rozumieją, to tylko Polakom się wpaja na przykład, że no, polskie elity nie wiedziały, czym jest kredyt we frankach szwajcarskich. Szanowni Państwo, frank szwajcarski w 50 lat zyskał do funta brytyjskiego z 6,5 franka szwajcarskiego do 1 franka szwajcarskiego. Tak, szanowni Państwo, funt brytyjski musiałby wzrosnąć 650%, 550% netto musiałby wzrosnąć, szanowni Państwo, aby powrócić do swojej wcześniejszej, znaczy się Inaczej, nie w ten sposób, szanowni państwo. Niegdyś dawano 550% więcej za funta brytyjskiego netto, aniżeli dzisiaj we franku szwajcarskim. Kiedyś milion funtów, proszę zobaczyć, kiedyś milion funtów, szanowni państwo, kiedyś milion funtów GBP Chief, szanowni państwo, kosztował 6, proszę bardzo, milion funtów kiedyś kosztował 6,5 miliona franków szwajcarskich. Proszę zobaczyć, 6,5 miliona franków szwajcarskich, szanowni państwo. 6,6 miliona franków szwajcarskich kosztował, szanowni państwo, funt. 6,6 miliona franków szwajcarskich kosztował funt. 1 milion funtów. Dzisiaj to jest 1 milion franków szwajcarskich. Szwajcarzy to wiedzą, inne narody to wiedzą, prawda, i tak dalej, no ale nam się wpajało, że, no, że tu franki szwajcarskie to zdziwieni byli ludzie, że frank szwajcarski się umocnił do polskiego złotego jakoś od 60 lat umacnia do wszystkiego. Od 55, prawda, się umacnia do wszystkiego od 55 lat. Do dolara, do funta, do wszystkiego się umacnia, prawda? Więc to było normalne, że frank szwajcarski będzie się umacniał, szanowni państwo, do polskiego złotego i że krach kredytów frankowych jest w Polsce po prostu zaplanowany, bo albo wzięto głupków i frajerów, którzy w ogóle się nie znają na finansach i zgodzili się na to wszystko, albo po prostu polscy politycy, polska sfera bankowa została skrajnie skorumpowana, żeby okraść naród polski. Zresztą z OFE była jeszcze inna sytuacja, ale podobna. Najpierw powiedziano, żeby ludzie wpłacali do OFE, a potem Donald Tusk z Kosiniakiem-Kamyszem to OFE razem z sądami zabrali, powiedzieli, że to nie są pieniądze Polaków i koniec, prawda, że to nie są prywatne pieniądze Polaków, do widzenia, prawda, i tyle, no i nie ma, prawda. Taka rzeczywistość, szanowni państwo. Frank szwajcarski, szanowni państwo, widzimy, umacnia się do wszystkiego, no ale jakie jest tego clue? Ano taki jest clue, żeby Polacy przestali wreszcie wierzyć, że trzymanie funta brytyjskiego im cokolwiek w życiu daje, szanowni państwo, bo trzymanie funta brytyjskiego daje ci jedno, stratę. Stratę, bo funt brytyjski traci do wszystkiego, szanowni państwo, nawet zainteresowanie ludzi traci. A to jeżeli teraz kto jest zainteresowany funtem? No, Afrykańczycy i ci tam Azjaci z tego Iraku, Iranu i Pakistanu, którzy tam walą, i Hindusi, prawda? No tak, no Afrykańczycy tam walą do tej Wielkiej Brytanii, to jest, uważam, że to jest kłamstwo, że oni nie chcą tych ludzi tam. Ja uważam, że elity brytyjskie to wszystko planują, prawda, bo wiedzą, że po prostu stamtąd będą wyjeżdżać Europejczycy. No i tam, no Afryka jest zainteresowana, więc będziemy mieli tutaj afrykańskie państwo Wielkiej Brytanii, kalifat brytyjski będzie, no bo w takim tempie tam no, kalifat nastanie na pewno, prawda, no w takim tempie za 5-10 lat tam będzie kalifat, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. No i no, są zainteresowane właśnie ci Afrykańczycy, Azjaci z krajów tam trzeciego świata, prawda? Taka jest w danym momencie sytuacja.
Ale może to nieprawda? Zadajmy sobie pytanie, szanowni państwo, a może to nieprawda? Może to nieprawda? No właśnie widzimy, że to jest wszystko prawda. Proszę zobaczyć, no PLN-a pokażę, szanowni państwo, no zainteresowanie złotówką rośnie. Szanowni państwo, zainteresowanie złotówką rośnie. Dlatego kiedyś funt brytyjski kosztował 7 zł, 8 zł. No takie były czasy, że funt brytyjski potrafił w 2000 roku, o tutaj widzicie, 2004 jest, tak? No takie były czasy, że funt brytyjski potrafił dojść do 7 zł, 7,50 do 8 zł. No, ale finalnie w 2008 roku, szanowni państwo, spadł do 4 zł w kantorach płacono, wiecie, no 370 zł za 100 funtów. To jest do złotówki, ale myślicie sobie, no dobra, polska złotówka, bo zawsze znajdą się tu dziury w całym. No dobrze, trzeba szukać, szanowni państwo, że coś może być nieprawdą. Trzeba szukać tu danych, które mogą wskazać, że coś jest nieprawdą, bo przecież tak się robi naukę, prawda? No ale zobaczmy w takim razie EUR. Euro, szanowni państwo. Zobaczmy euro, czy rośnie. No i proszę zobaczyć, szanowni państwo, totalny wzrost. Proszę zobaczyć, co się dzieje. Totalny wzrost. Zainteresowanie euro bardzo mocno rośnie. A proszę zobaczyć, co się w ogóle stało już w roku 2020, tutaj 2021, prawda? Zainteresowanie euro rośnie lawinowo. Tutaj mieli taki problem rzeczywiście, ale proszę zobaczyć, wbili się i koniec, prawda? Wbili się, zainteresowanie euro bardzo mocno rośnie. Zobaczmy, szanowni państwo, zainteresowanie dolarem amerykańskim. Zainteresowanie dolarem. Ja wiem, że Google może mieć złe dane i tak dalej, że to dane mogą się... Tak, tak może być, szanowni państwo. Pamiętajmy, że w Chinach mają inną wyszukiwarkę, w Rosji mają inną wyszukiwarkę. Taka jest rzeczywistość. To jest prawda, ale no i Google też może mieć złe te dane, one mogą być źle jakoś ujęte, może tak być, no ale no wszędzie wszystko by musieli kłamać, no może tak być, no może tak być, prawda, no ale jest jak jest, widzimy, że wszystkie dane są, wskazują na to, szanowni państwo, wszystkie dane i narody mądre, narody bogate nie trzymają pieniędzy w funtach i koniec, kropka. No i tyle, szanowni państwo, i tyle, tak? To Polakom można wbić, że polscy decydenci, polscy politycy, polscy bankierzy byli, że byli za głupi, że oni nie wiedzieli. No rzeczywiście mogli wybrać takich głupków, którzy nie wiedzieli, prawda? No ale to było jasne, co się stanie z kredytami frankowymi. OFE też było nasze, a potem przyszły sądy i powiedziały, że nie są nasze. To jeżeli nie są nasze, to powinny ruszyć lawinowo procesy wobec ubezpieczalni i wobec banków. No bo przedstawiciele banków i ubezpieczalni to też nie jest ich wina tych przedstawicieli tych banków i ubezpieczalni.
Bo to nie jest ich wina, bo banki ubezpieczalnie mówiły tak, że oni mogą tak mówić, bo tak nam wmawiano. Tak? To nie jest wina tych, którzy sprzedawali to OFE, to nie jest ich wina. To jest wina banków w takim razie według sądu. Jeżeli to nie są nasze pieniądze, no to sądy powinny, szanowni państwo, klepać misleading wobec wszystkich tych ubezpieczalni i wobec tych wszystkich banków, które wpajały Polakom, że to są nasze pieniądze, tak? Powinny być masowe zwroty setek miliardów złotych do kieszeni Polaka. Od zagranicznych banków i zagranicznych ubezpieczalni, zresztą tych wszystkich spółek skarbu też. No bo jeżeli sądy powiedziały, że to nie nasze pieniądze, a w banku ci mówili, że twoje, no to kłamali. No to nawet nie jest misleading, to po prostu kłamstwo, to po prostu nas okradli, no to złodzieje zwykli, prawda? No to zwykli złodzieje, ci banksterzy i ci z tych ubezpieczalni, prawda? No ja mówię, że bank sam w sobie nie jest zły, ubezpieczalnia sama, no ale to jest normalne, jawne łamanie prawa i miliony Polaków powinno ruszyć do sądu. Dla ubezpieczalni banków powinno być lepiej po prostu administracyjnie oddawać pieniądze, odszkodowania płacić każdemu Polakowi. Tak się wmawiało, że to nasze pieniądze. Ale pomijając to, to się nie stanie, bo mamy skorumpowany kraj. Z kredytami frankowymi nie mogliśmy sobie poradzić, prawda? No takich mamy ekspertów, albo po prostu mamy takich złodziei, no. Jeżeli chodzi o kredyty frankowe, mamy takich ekspertów albo takich złodziei. Albo tak jest nasza, albo nasza polityczna sfera, ci wszyscy politycy, bankierzy polscy, ci wszyscy specjaliści, profesorowie na tyle są tępi i głupi, prawda? Są tępi i głupi, że nie wiedzieli tego. No to niekompetentni ludzie po prostu, no tępaki po prostu, banda idiotów. Albo byli tacy, którzy mówili, ale się ich nie słuchało, no bo poszły łapówki i nie są tępi i głupi, tylko są tak złodziejscy i tak skorumpowani. Może wiecie, może elity mówiły o tym, szanowni państwo, jeżeli takowe posiadamy, może elity mówiły. Może elity mówiły, słuchajcie, to jest złe, tu, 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 tak? Ale się nie słuchano, no i to wprowadzono, bo przestrzeń polityczno-bankowa została skorumpowana, bo to złodzieje. Czyli mamy wybór, albo są skrajnymi złodziejami i bandytami skorumpowanymi, albo są totalnymi idiotami i głupkami. No ja myślę, że to pierwsze, prawda? Tak mi się wydaje, nie? Jeżeli chodzi o kredyty frankowe, nie? Tak mi się wydaje. No ale dobra. Szanowni Państwo, ale dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. I widzimy i funt brytyjski, i ludzie... Za chwilę zapraszam na drugą część tego materiału, ale aby nie ominąć tego materiału, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek notyfikacyjny, dzięki czemu YouTube powiadomi Cię tak szybko, jak jest to możliwe, o najnowszej drugiej części tego materiału. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!